Myślałem, że powiesz coś.
Cześć, jestem Piotrek. A ty?
Ja jestem Mikołaj. A to jest, proszę Państwa, niedokończone słupy, które będą dokończone kiedyś.
Kiedyś.
A na tle, proszę Państwa, niech Państwo zobaczą, co to za miasto. Niech ktoś się domyśli. O, tam jest kościół. Ale to miasto... To...
Pytanie, jak daleko zabrnęliśmy w naszej podróży?
<laughs> Właśnie w odpowiedzi Piotrka jest właśnie nazwa miasta.
Jak zawsze, odpowiedź ukryta jest w pytaniu.
I się nazywa to miasto?
Brrr, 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 no.
<laughs> No.
Brno.
Właśnie jest, jesteśmy na placu Spielberga. Znaczy plac Stevena Spielberga, tak? <laughs> To jest y, zamek Spielberga. To jest bardzo charakterystyczna budowla. Widać y, na przykład stamtąd, gdy patrzycie na górę, to, to, to takie piękne, po prostu widać zamek.
A jeszcze z takich ciekawostek. Spielberg może oznaczać po niemiecku góra zabaw.
O!
Uciekł być może jakiś. Teraz zobaczymy, może są smoki i dziewice do ten, do uratowania.
O, idziemy ratować Spielberga.
Ratować dziewica!
O!
Dziewki!
O tym Tomasz mówił, o tym budynku, że chyba jest najwyższy ten w Czechach, taki pomarańczowy.
Bo światełka ma je.
No. Chyba w Brnie czy w Czechach, nie pamiętam. Ale to jest właśnie panorama
Panorama firm
czeska w Brnie, ławeczki. Po prostu może Piotrze opowiesz, jak tutaj dotarłeś, słuchaj, i co cię zainspirowało?
<laughs> Do przyjazdu tutaj zainspirował mnie pewien telefon, który odebrałem siedząc pod prysznicem pewnego pięknego wieczora. I decyzja była prosta. Je jedziemy, kurwa. I my sam. Teraz my sam.
Aha.
Dobrnęliśmy.
Dobrnęliśmy, dobrnęliśmy do Brna.
No, a to bywałem na focie tej katedry.
No, tej katedry, to jest bardzo fajna focia. O.
I co?
O, tak.
Proszę. Widzicie to, co ja? Podziwiajcie.
O chuj. Behold!
Wow.
The brr. Yo.
Brno. To jest Brno. Proszę Państwa. Ale to jest dziwne, że właśnie gdy się kąpałeś, myślałeś o podróży, tak?
Tak, myślałem akurat o wycieczce do Pragi. Z, z, z innych powodów.
I ja się pytam, czy przyje, czy, <laughs> czy...
Dost- I dostaję telefon pod tytułem Yo, jakieś tam inne tematy, a nagle pytanie, yo, jedziesz do Pragi? Eee, czekaj, zastanowię się. O dobra, jadę.
No. No i do Pragi to dwa, dwie noce w Brnie. Jak będzie coś ciekawego, to się odezwiemy. No. Wchodzimy do zamku.
Tak.
Na Szpilberka. I jak emocje, Piotrze?
To gdzie? Eee, widzę pierwsze dziewice.
Yy, aha, pannę, tak?
A zamek jest tam. No, a znaczy gdzie?
Dziewki. Panna to po czesku dziewica, no to widzi pierwsze panny, czyli dziewica. O, jest ten klimat, o tam.
A. Mrok.
Mrok.
Evil and darkness. <laughs>
Ho, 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 ho. I co tam pisze? Co tam jest napisane?
Że w remoncie.
Pfu. W remoncie? To chyba po. Oczywiście yy, z Unii, dofinansowane z Unii Europejskiej. No. Bo jakże inaczej? O. Kurde, piękny zamek. Krasny.